Biegniesz
Te kupażowanie gumy sobie wyobraża?
Spadaj, kurwa, Lesiu, ty kurwa, ty.
Lecimy na live'ie, kurwa. Seba, pozdrów swoich widzów.
O Boże, nie, to kurwa challenge, challenge live, kurwa.
Po, po, powtórz dowcip, kurwa.
Pozdrów czterech widzów, którzy cię oglądają.
O, o, czekaj, muszę uspokoić nerwy. Uh, uh.
Kupażowanie gumy. I jak to było? Mieszanka, kurwa, sraczki, kurwa, z Alzheimerem, tak?
Nie. Nie,
Biegniesz, ale nie wiesz dokąd.
nie ma straczki. Tylko... Z biegunką.
Nie daję rady, to ja już kurwa teraz to
O, kurwa, nie no.
Alzheimer.
zaraźliwe będzie, kurwa.
Zaciął się, kurwa.
Kurwa, Alzheimer z biegunką, kurwa. Spokój, kurwa, spokój, bo kurwa. Oh.
Żebym wiedział, to ci tego nie opowiadam.
Uff.
<laughs> Żeby taka reakcja.
Nie no, ten... Kurwa. No teraz będę miał kurwa całą noc jebaną. Kurwa.
Ty jak ty, ale mamuśka tam kurwa wystraszy.
Ale jakie, ale jakie ma plany na tą noc, a teraz cały plan pizdą, kurwa.
O kurwa.
Będzie biegł, ale nie wie dokąd.
Cały plan pizdą, kurwa.
Będę, będę nie wiem gdzie, kurwa. O!
Na szczęście wracamy razem do domu, kurwa. Nie będzie tak źle. Różnych reakcji się spodziewałem, ale nie takiej
O kurwa!
Nie, no nie.
tej. Wiedziałem, że to jest do...
To taki dowcip, to jest dobry dowcip, naprawdę.
śmieszne, ale nie, nie myślałem, że to aż tak, kurwa.
O Jezu.
Ci za pierwszym razem, jak, jak to usłyszałem, to mnie też bawiło.
To, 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 daj, powiedz jeszcze raz ten dowcip.
A, a, Boże,
Nie,
Powiedz jeszcze raz.
powiedz to jeszcze raz, bo to...
nie, nie, nie. Nie mam, kurwa, do rana będzie, rozumiesz?
A, a.